No, przede wszystkim różni się tym od dotychczasowych znanych nam nawilżaczy, że oczyszcza powietrze, nawilża, jonizuje ujemnie i możemy prowadzić inhalację.
Tak.
Zwiększa poziom wilgotności.
Dobrze.
Natomiast to zwiększenie poziomu wilgotności możemy w różny sposób uzyskać. W naszym przypadku mamy opatentowany turbinowy sposób rozbijania wody i oczyszczania powietrza, dzięki czemu uzyskujemy aerozol średniokroplisty, tak istotny dla odpowiedniej inhalacji układu oddechowego. Jestem jednym ze współautorów rozwiązania tego urządzenia. Od strony technicznej jest to 6 nowych rozwiązań chronionych patentem. Od strony zaś medycznej, co chciałbym podkreślić, przebadane klinicznie. Badania prowadzone były w Klinice Pneumonologii i Alergologii Akademii Medycznej w Poznaniu. Jest to nagroda, brązowy medal na Międzynarodowej Wystawie Innowacji Technicznych w Gdańsku właśnie za rozwiązania techniczne zastosowane w tym modelu. Nie mamy niezadowolonych odbiorców, a to jest dla nas najważniejsze.